Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i myślę, że tym razem w końcu już w misjach fabularnych. Nim jednak rozpoczniemy na dobre, tak odwiedzając tutaj te okolice, gdzie walczyliśmy z mutantami, wpadła mi w oko śniadaniówka, czy też pudełko śniadaniowe, Woltek. Otwórz. O. Przyznam szczerze, że liczyłem na coś więcej, ale mamy przynajmniej pudełko śniadaniowe ze sobą. Ładnie zostało otwarte. Jeszcze Anna zaproponowała, żeby wykorzystać może jeden antyrad do tego, żeby zszedł nam ten czerwony pasek stanu zdrowia i żeby uzupełnić je już na maksa. Myślę, że samo uzupełnienie wykonamy poprzez jakieś jedzenie. Może niekoniecznie śmieci. To były wspomagacze chyba, tak? To gdzieś mi... O, uciekło tu. Punkty zdrowia. Może coś lepszego niż chipsy i bez tych <laughs> tak, bez trującego radu. No może tak strasznie, ale kotlety z psa niech będą. Ten mały kawałek, który tam został, myślę, że przebolejemy. No i teraz, tak tu już widać, Diamond City 75 kroków przed nami. Mamy ochronę miasta po naszej stronie, dlatego te wieżyczki też do nas nie strzelają. Dobrze, że tak wyszło, tak przynajmniej wydaje mi się mocno.
We got purified water inside the city. Best drink in the Commonwealth.
Okej. Dobrze, że nie ma nic przeciwko temu, żebym sobie pożyczył to ogniwo fuzyjne. No i tutaj widać, jakie fajne technologie latają.
Everything outside the wall ain't safe. That's just how it is.
Okej, tylko za ścianą. No dobra. Zobaczmy. Widzę, że drogę mamy opisaną. O, nawet jest tu Diamond City.
Move along.
No to ciekawe, jak ta gra sobie to wyobrażała, że tutaj przeżyję w momencie, gdy przy pierwszym podejściu z nimi musiałem walczyć.
What do you mean you can't open the gate? <sighs> Stop playing around, Danny. I'm standing out in the open here for crying out loud.
I got orders not to let you in, Miss Piper. I'm sorry. I'm just doing my job.
Ooh, just doing your job. Protecting Diamond City means keeping me out, is that it? <laughs> Oh, look, it's the scary reporter. Boo!
I'm sorry, but Mayor McDonough's really steamed, Piper. Saying that article you wrote was all lies. The whole city's in a tizzy.
Ugh! You open this gate right now, Danny Sullivan. I live here. You can't just lock me out. Damn it, Danny.
Okej.
Open up!
Chyba musimy jej pomóc.
You want into Diamond City, right?
Tak, tylko kim jesteś? Dziennikarką, jak usłyszałem.
What? Who are you?
Shh. Play along. What's that? You said you're a trader up from Quincy? You have enough supplies to keep the general store stocked for a whole month? Huh.
You hear that, Danny? You gonna open the gate and let us in, or are you gonna be the one talking to crazy Myrna about losing out on all the supply?
Jeez, all right. No need to make it personal, Piper. Give me a minute.
Better head inside quick before old Danny catches on to the bluff.
Okej, nie będą chyba zadowoleni z naszej wizyty. Nie przyjmuję rozkazów.
This place, Diamond City. What is it?
Oh, the Green Jewel? She's a sight. Everyone who's anyone in the Commonwealth is from here, settled here, <laughs> got kicked out of here. A big wall, some power, working plumbing, schools, and some security goons are what make Diamond City the big monster it is. <laughs> Oh, love it or hate it. You'll see for yourself soon enough. Let's go.
Okej, miło poznać. Gdybyśmy grali Wiedźmina, to bym się nawet cieszył, bo wiem, jaki byłby
Piper, who let you back inside?
finał.
I told Sullivan to keep that gate shut. You devious, rabble-rousing slanderer. The level of dishonesty in that paper of yours. I'll have that printer scrapped for parts.
Ooh, that a statement, Mr. McDonough? Tyrant mayor shuts down the press. Why don't we ask the newcomer? You support the news? Because the mayor's threatened to throw free speech in the dumpster.
Okej, <laughs> nie znoszę gazet. Nie moja sprawa, o jaką gazetę chodzi.
What newspaper are you talking about?
Mine. Public occurrences. And we're the hard look at the truth. So are you with us or not?
No, stawia nas w niefajnej sytuacji. W sumie to nie moja sprawa, ale też wspieram media, nie znoszę, chyba nie, albo zobaczymy, może będzie jakaś misja z tego, tylko znowu nasz burmistrz nie będzie zbyt przychylnie do nas nastawiony.
You're standing there with your jaw hanging out. Say something.
No dobra.
Always believed in freedom of the press.
Oh, I didn't mean to bring you into this argument, good sir. No, no, no. You look like Diamond City material. Welcome to the great green jewel of the Commonwealth. Safe, happy, a fine place to come. Spend your money. Settle down. Don't let this muckraker here tell you otherwise, all right?
Okej, o co się kłócicie?
What are you two arguing about, anyway?
What do you think? Print lies and everybody's happy, but if you print the truth...
<laughs> Now, was there anything particular you came to our city for?
Pogadajmy może o samym mieście, no to dużo prawdy <laughs> mówią.
What is this place, anyway?
Why, this is the safest place in all the Commonwealth, with the strongest community and highest standards of living available. We have stores, doctors, schools, power, running water, and the wall as our sacred protector. You'll learn more about the wall soon, I'm sure. But I was talking about you. Come on now. What brought you all the way out here?
Szukam czegoś, może tak, bo jakoś ten burmistrz nie wygląda na takiego, któremu bym mógł powierzyć sekrety.
Just looking for something?
Oh, what is it you're looking for?
Chłopca, syna zaginionej osoby. Może tak.
Who would I talk to about finding a missing person?
Well, whatever you do, don't bother going to <laughs> Diamond City Security for help.
Don't listen to her. Well, I'm afraid that our security team can't follow every case that comes through. I'm confident that you can find help here. Diamond City has every conceivable service known to man. One of our great citizens can surely find the time to help you.
No to jak pięknie. Kto może pomóc? No ryzykownie, ale myślę, że spróbujemy. Może tym razem nasz kapelusz podziała.
Well, sure. And a mayor of a great city must know everyone. Who can help me?
I'm sorry, I don't have time for any more questions. I'm a busy man. Enjoy your stay in our fair city.
<sighs> This is ridiculous. I want the truth, McDonough. What's the real reason security always shrivels away when talk of missing persons comes up?
I've had enough of this, Piper. From now on, consider you and that little sister of yours on notice.
Yeah, keep talking, McDonough. That's all you're good for.
<laughs>
A big Diamond City welcome from the mayor. You feel honored yet? Look, I gotta go get settled in, but, stop by my office later. I have an idea for an article you'd be perfect for.
No okej, będziemy musieli jakoś inaczej znaleźć tę osobę. Ale przypomniał, <laughs> tak, psie, zostań z nami. A to pies na babę. Przypomniała mi ta sytuacja o tym, że mamy jeszcze jeden punkt do rozdania. Charyzma. No na trzecim poziomie już <laughs> tak, nadal tak słabo to wygląda. Kobieciarz to raczej by niewiele tu pomogło w rozmowie z burmistrzem. Ale myślę, że dorzucimy jeden punkt inteligencji, ponieważ coraz częściej pojawiają nam się braki tu w umiejętności nauka. Więc no nietypowo to rozwiniemy. Niech będzie, wybierz. Zaakceptuj. No i teraz przy następnym wzroście umiejętności będziemy mogli dorzucić tutaj naukę. Co prawda to trochę nie pokrywa się z naszą <laughs> głupotą, czy tymi umiejętnościami zdobywania punktów doświadczenia, tym mnożnikiem, no ale cóż zrobić. Dobra, w takim razie zobaczmy, jak nasza misja wygląda główna. Klejnot wspólnoty.
Musimy sami zdobyć informacje na temat naszego syna.
Head on inside.
Chodź.
Officer?
Got a question? Should talk to Sullivan.
Nawet my...
Hey.
O.
Hey there.
What's up?
What's up? Co tam masz?
So, you're that traitor Piper was talking about.
Poczęstuj.
Something tells me she's pulled the wool over my eyes again. Am I right?
To nie było kłamstwo. No nie, wiem, że tu go nie przekonam, ale przepraszam, powinno już się udać.
I didn't mean to lie, officer. It all just happened so fast.
Oh, sure it did. Happened so fast you forgot all about basic human decency. Didn't your mother ever teach you to be honest? Hey, what's brought you into town anyway? Be good to note it down in the logs.
Okej. <laughs> No to fajnie, no dogadaliśmy się. Diamond City znamy, szukam czegoś, albo zaginiona osoba.
I'm trying to find someone.
Is that so? Who are you looking for?
Who would I talk to about finding a missing person?
Zaginiona osoba.
Oh, look, I'm sorry, but we're under orders not to get involved in missing person cases. There's a lot of Institute paranoia right now. We can't really risk fanning those flames with official action. What if people panic?
Pomóż mi, przekup. O, mamy kapslę. Trzeba na coś je wydać, tak to.
How about we do a simple trade? Money for information.
Hey, I don't take bribes, okay? No.
O, to nie działa. Pomóż mi raczej nie zadziała. Z instytutem, może tak?
The Institute? What's that?
Ah, damn. Look, I really shouldn't have said that. They're just a scapegoat, all right? Something people blame when things go wrong. If you really want to know, there's a whole newspaper inside the city that won't stop talking about them. Public occurrences.
Okej, znamy. Nieważne, no dobra, spróbujemy. To 3 razy sztuka, choć chyba już 3 razy nam się nie udało.
I just need a little information, Danny. We can keep this off the record.
I'm sorry, but I can't. I got orders.
No dobra, to nieważne, warto było wypróbować.
I'll ask somewhere else, then.
Chin up. Maybe someone in town can help you?
Okej. No, też nie jestem zadowolony, że tak nas potraktowali. Pieniędzy nie zabrał.
What a day, huh?
Niech i tak będzie. Zobaczę, czy nie mamy jakiegoś stroju, który by nam jeszcze trochę podkręcił charyzmę, bo przyznam szczerze, że no myślę, że na trzecim poziomie to na wstępnym etapie gry sobie poradzimy. O właśnie, na przykład zwykły strój. Co prawda odbierze nam trochę tutaj osłony, pościąga wszystkie pancerze, ale jak na spacer po mieście możemy odpalić. Może a nuż będą chętniej z nami rozmawiać. Jak to wyglądamy? <laughs> To na pewno jest męski strój? Chociaż
Just through the gate and up the stairs.
kto ich tam wie. Zobaczymy, może uda się z kimś dogadać już w samym mieście. Okej. No dobra.
Wygląda to wszystko całkiem okej. My się znamy, czy to wszystkie jesteście podobne?
Hey, kiddo. How are the paper sales?
Well, the presses are getting overloaded. That motor is going to go soon if we don't replace it.
You've been saying that for weeks and the old girl still keeps cranking. Stop worrying so much. I gotta head into the office. You start whistling if you see any angry politicians coming our way.
Why? Is something wrong? Piper? <sighs>
Okej. Mała, masz coś do...
Free paper to newcomers. If the Institute grabs you in the night, at least we warned you.
Okej, instytut.
The Institute?
You ain't heard of the Institute, mister? They snatch people up in the night and no one hears from them again. It's all in the paper. Better read up before they grab you, too.
O! No to już zaczyna jakoś rozsądnie brzmieć.
Who's gone missing?
Drifters, residents, stadium seat snobs. Seems every year or so, someone's gone, and we all know why. So you better be careful, newcomer. The Institute is out there, and they'll grab you too. Like I said, it's all in the paper.
Okej, wierzę.
I believe you. Thanks.
You're a real lost lamb in the wolf's den, mister. So what are you doing in Diamond City anyway?
Szukam czegoś, zaginiona osoba. Może jej byśmy mogli zaufać?
I came here looking for someone.
Let me guess. That someone's gone missing, right? That's what I'm telling you. So who is it?
Ale jeszcze tak. A może nie? Może tak.
A baby boy. He was kidnapped.
A baby? Wow, that's a new one. Usually it's adults. You're in bad luck. No one tries to find missing people in Diamond City. Missing people means the Institute is involved. And no one's going to want to get the Institute's attention.
Okej, no teraz już musi się udać. Mamy tak piękny strój, kapelusz.
You're a smart kid. Isn't there someone in town who isn't afraid of this Institute?
Well, there is the detective, Mr. Nick Valentine. He's not afraid of anything. If anyone's going to help you, it's him.
Bingo! Dziękuję, kurczę. A jeszcze powiedz o nim.
What else do you know about Mr. Valentine?
I know all the adults who go there won't admit it. Ain't that the way it is? No one's ever grateful for the people who help out the most.
Okej, dziękuję bardzo.
Thanks. You were a big help.
Remember, the Institute's out there, newcomer. Watch your back.
Umiem o siebie zadbać. No ładnie, ale tu burza nam dowaliła. Nie masz, koleżanka, jakiegoś łóżka, żeby przespać nockę, bo tak średnio to wygląda.
Is Mayor McDonough telling the truth? What does he have to hide?
Read the public for the hard questions.
Dobra, co tu mają? Październik. No to szybko przelecimy przez <laughs> syntetyczną prawdę. Myślę, że tym razem możemy chyba przeczytać to wspólnie z tej racji, że może to być dość istotna wiadomość, to co się tu kryje. Kluski. Wszyscy się nimi zajadamy, wszyscy je kochamy. Kluski mocy w Diamond City są ulubionym lokalem gastronomicznym mieszkańców miasta już od 15 lat. Mechaniczna płynność ruchów i zaprogramowany japoński Takahashiego, unoszący się z miseczek zachęcający aromat oraz wyśmienity smak rozlewający się w ustach przy każdym kęsie. Zamawianie i jedzenie klusek to jedno z naszych wspólnych ludzkich doświadczeń, ale czy tak jest w istocie? Zadałem sobie to pytanie w pewien środowy wieczór, kilka minut po 17, gdy jak często mi się to zdarza, siedziałem w kluskach mocy, rozkoszując się kolacją. Zauważyłem wtedy naszego drogiego burmistrza, który oddawał się temu samemu rytuałowi. Prawa ręka sięga po kluski, usta się otwierają, zęby zaczynają żuć, wcinał kluski jak niemal każdy obywatel Diamond City. Podobne odczucia towarzyszyły zapewne klientom tego lokalu niemal 60 lat temu, niezwykle ciepłego majowego wieczora 2229 roku. Wtedy nikt jeszcze nie słyszał o Takahashim i jego kluskach. W barze podawano zimną Nuka-Colę, spienione piwo i kieliszki whisky. Barmanem był mężczyzna o imieniu Henry, który tej nocy pomagał ludziom współdzielić doświadczenie picia, palenia, rozmów i śmiechu. Niestety doszło do tragedii. Niewielu już pamięta wydarzenie tego wieczora. Pewnie gule mogłyby się na ten temat wypowiedzieć, gdyby nie zostały wygnane z miasta wskutek dekretu burmistrza z 2282 roku. Jest jednak jedna osoba, której ten wieczór utkwił w pamięci. Szanowana Eustace Houghton, która udzieliła wyjątkowego, ekskluzywnego wywiadu. Och, tak, byłam tam. Siedziałam przy barze, tak jak teraz siedzę przy pani. Miałam jakieś 22 lata i chciałam trochę zaszaleć. Ściana zapewniała nam bezpieczeństwo, więc można się było bawić, a pan Carter tylko nam w tej zabawie pomógł. Przybył do miasta parę godzin wcześniej, mówił, że pochodzi gdzieś z zachodu. Nikogo to tak naprawdę nie interesowało. Dla ludzi ważny był jego uśmiech i urzekający sposób bycia. Tego wieczora w barze wszyscy się wokół niego zebrali. Chcieli z nim pogadać, usłyszeć co nowego we wspólnocie, a pan Carter z nieukrywaną przyjemnością odpowiadał na pytania. To było wspaniałe do pewnego momentu. Eustace opisywała dalsze wydarzenia wieczora oraz moment, w którym zrobiło się nieprzyjemnie i pan Carter pokazał swoje prawdziwe oblicze. Piliśmy sobie w najlepsze przez co najmniej 3 godziny. Pan Carter zdążył opróżnić jakieś 4 czy 5 szklaneczek. Był chyba trochę wstawiony, tak jak i my. Nagle stało się coś dziwnego. Uśmiechnął się, a potem w jednej chwili uśmiech zniknął z jego twarzy. Policzek zaczął mu tak śmiesznie drgać. Pamiętam to, jakby tam przed chwilą była. Sięgnął pod płaszcz, wyjął rewolwer i bum, strzelił Henry'emu, barmanowi, prosto w głowę.
Nie wahał się, nie okazał żadnych emocji. Pan Carter zabił Henry'ego z taką samą nonszalancją, z jaką płacił za drinki. Tylko ten policzek cały czas mu drgał. Proszę mi wierzyć, w jednej chwili rozpętało się istne piekło. Justyce mówi rzecz jasna o wydarzeniu znanym jako pęknięta maska. Wtedy właśnie mieszkańcy wspólnoty odkryli, że Instytut, tajna organizacja naukowa odpowiedzialna za wyprodukowanie androidów bojowych, stworzył niezwykle zaawansowane modele mogące bez problemu infiltrować ludzkie społeczeństwo. W całkowitej tajemnicy przed obywatelami Diamond City Instytut zmienił swe androidy w syntetycznych ludzi, syntyki. Potem pan Carter zastrzelił jeszcze 3 albo 4 inne osoby. Tak jak mówiłem, rozpętało się istne piekło. Strażnicy przybiegli i otworzyli ogień. Pan Carter dalej strzelał i rzucał ludźmi na lewo i prawo. W końcu udało się go powalić. Wszyscy myśleli, że po prostu mu odbiło. Wygląda jak zwykły martwy wariat. Boże, to był straszny widok, ale potem zauważyliśmy plastik i metal. Wie pani, to był jakiś wczesny model. Dotarło do nas, że wcale nie mieliśmy do czynienia z człowiekiem i wtedy zrozumieliśmy. Instytut nie był gdzieś daleko stąd. On był wszędzie, tutaj, wśród nas. Do dziś nie wiadomo, czemu Syntek, znany jako pan Carter, urządził sobie krwawe łowy. Niektórzy uważają, że był zdalnie sterowany przez specjalistów Instytutu, którzy chcieli sprawdzić jego możliwości bojowe. Inni są zdania, że zwyczajnie się zepsuł. Dowodem na to ma być jego drgający policzek. I tak naprawdę nigdy nie miał nikogo zabić. Wtedy jednak nikt nie dociekał motywów zbrodni. Ważne było to, że wśród mieszkańców wspólnoty znaleźli się agenci tajnej organizacji, której intencje były i pozostają nadal całkowicie nieznane. Agenci mechaniczni i o wiele mniej zaawansowani niż syntyki, którymi Instytut dysponuje dziś. I tym sposobem wracamy do klusek, a konkretnie klusek spożywanych przez burmistrza w środowy wieczór, dokładnie w miejscu, gdzie pan Carter wpadł w szał i bez litości zamordował parę osób. Wcześniej zaś przez parę godzin dzielił się z mieszkańcami Diamond City tymi wspólnymi doświadczeniami, które pozornie zarezerwowane są tylko dla ludzi. Pozornie. Czyli my dajemy się zwieść pozorom? Okej, weź. Jeszcze jedna kopia się przyda, może komuś oddam. No, tak, całkiem, całkiem fajna lektura. Okej, ale tam jest zbyt niebezpiecznie na zewnątrz, więc może wejdę do środka. Dobra, nie będziemy nic kraść, ale chętnie porozmawiamy.
Glad you dropped by. You holding up, Blue?
Indygo.
Why are you calling me that?
'Cause you're a vault dweller? I know you're not wearing the blue jumpsuit right now, but the Pip-Boy and the fish out of water look, dead giveaways. So here's the deal. I want an interview. Your life story in print. I think it's time Diamond City had a little outside perspective on the Commonwealth. You do that, and I'll tell you what. I'll come with you. Watch your back while you get used to the world above ground.
No dam wywiad zdecydowanie. Także w tym stroju jej się podobam. No pięknie.
What kind of interview is this going to be?
I ask you who you are, get your opinion on life out there, and maybe load up a few tough questions and keep it interesting. What do you say?
Okej, myślę, że dam wywiad.
All right, Piper. I'm in.
Good. Let's get down to business. So, I know you're from a vault. How would you describe your time on the inside?
Zamrozili nas. Może tak, może o wszystkim opowiem, przynajmniej będą wiedzieli. Gorzej jakbym stał się wrogiem publicznym z tego powodu.
My family and I were frozen. I didn't spend much time in the vault.
Wait, <laughs> they boxed you up in a fridge? The whole time? Are you saying you were alive before the war?
Wojną. O właśnie, może coś nam powie na ten temat.
The war? Which war?
The one that gave us this lovely landscape of demolished buildings and nuclear radiation every 10 feet? You're telling me you saw everything before they blasted it into pieces?
Dokładnie tak.
Yes. I'm over 200 years old.
<laughs> Oh my God. The man out of time. So, you've seen the Commonwealth, Diamond City. How does it compare to your old life?
A jak myślisz? To daje mi nadzieję.
Can you even compare the two? The world out here? It's not even close to the one I left.
Feeling a little homesick, are we? Can't say I blame you. Now, the big question. You came all this way looking for someone. Who is it?
O, i to jest dość problematyczne pytanie, ponieważ no, boję się, że ona to może to wygadać dość szerokiej publice, a z drugiej strony no, mam wrażenie, że jest to taka bratnia dusza, której moglibyśmy zaufać. Członek rodziny, może tak?
You're standing there with...
I lost family, okay? I'm trying to get one of them back.
What's their name, Blue? Who are they?
No może.
My son, Sean, was kidnapped. He's not even a year old.
The parent after the missing child. As heartbreaking today as it ever was. Tell me, do you suspect the Institute's involved?
Nie mam pojęcia. Shauna zabrał mężczyzna, może tak, chociaż to niewiele mówi po tym, co przeczytaliśmy. Nie, nie wiem, nie mam pojęcia.
I don't know.
No one ever does. That's what makes them so scary. For the last part of our interview, I'd like to do something different. I want you to make a statement to Diamond City directly. The threat of kidnapping is all but ignored in the Commonwealth. Everyone wants to pretend it just doesn't happen. What would you say to someone out there who's lost a loved one but might be too scared or too numb to the world to look for them?
Ludzie ignorują. Może jeszcze pogadajmy.
Wait, people just ignore kidnappings out here?
Yeah, Blue, you haven't noticed? You grow up in the Commonwealth and eventually someone is gonna get taken. Maybe not someone you know, but someone. And people just say, well, could have been worse. Could have been killed by raider attacks or super mutants or feral ghouls. They just give up. So I want my readers to hear what keeps you going. Maybe they'll find a little inspiration. Now, what would you like to say?
No, jestem Minutemenem, należę do Bractwa Stali. <laughs> Musicie się zemścić, tak. Nic ponad siły, nie traćcie nadziei.
No matter how much you want to give up, don't. You have to have hope that you'll see them again. Or at least that you'll know the truth.
A strong note to end on, Blue. Thanks. That's everything. It's gonna take some time to put this all together, but I think your story is gonna give Diamond City plenty to talk about. Anyway, I agreed to come with you, right? Watch your back. Just say the word when you're ready. I can't wait to see where the story goes next.
No, no. Może nam towarzyszyć. I tutaj pytanie do was. Czy <laughs> bierzemy ją ze...
Well, if anyone could figure out a good use for it.
Okej, czy bierzemy ją ze sobą w dalszą drogę, czy ruszamy sami? A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Gra z wami Corle, trzymajcie się.
Anything I can do? You just say the word.
Hej!